Kochani, specjalnie się ubrałam dzisiaj dla Was w ten sposób, ponieważ będę właśnie tak wyglądać tego wyjątkowego dnia, 10 października. Cóż, data jak data, ale dla mnie bardzo ważna, ponieważ zawsze byłam fanką Andrzeja Zauchy i będę miała zaszczyt uczestniczyć w koncercie poświęconym jego pamięci i pamięci o tych wspaniałych utworach, które mógł śpiewać. Ja zaśpiewam dwa wspaniałe, najwspanialsze. Prawdopodobnie nie uda mi się zbliżyć do oryginału, do kunsztu oryginału. Nie o to chodzi. Chcę się z Wami spotkać, chcę się Wam pokazać, ale przede wszystkim przypomnieć postać tego wielkiego, fantastycznego wokalisty, który był naprawdę nad wyraz poza ówczesnymi czasami. Widzimy się 10 października.